Dzień dobry, witajcie widzowie. Mamy zimę. Rano było minus 18 stopni. 2 dni temu już zaczęły się te mrozy. No to co? Pierwsze co to mój samochód Bora. I co? Padł mi akumulator. No krótkie odcinki ten samochód robi, akumulator był niedoładowany. No i siadł pod pracą. Odpaliłem go z kabli. Dojechałem do domu. No ale problem z samochodem był taki, że nie nagrzewał się. Strasznie było zimno wewnątrz w kabinie. Szyby strasznie parowały. Przed mrozami starałem się zrobić serwis taki pobieżny, powiedzmy, olej, filtry i tak dalej. Ale co, pompę tandemową też robiłem, bo ciekła. Pompa tandemowa jest zrobiona. No i co, tutaj widać też te świece żarowe od podgrzewacza. Trzy świece. One są nowe. Aczkolwiek jeszcze było ciepło i no nie załączały się te świece, nie działał ten podgrzewacz. No i po padnięciu tego akumulatora pod tą pracą podładowałem go w domu. No i wziąłem się za te świece, mówię, będzie pewnie działać ten podgrzewacz, jest na minusie. No i zaczął ten podgrzewacz działać. Fajnie się zrobiło ciepło w kabinie od razu. Praktycznie po odpaleniu samochodu. Zmierzyłem miernikiem, wszystko dawało prąd. Tutaj był. Jakby ktoś miał problem i ciężko zmierzyć, czy to w ogóle działa, czy nie, to zaraz Wam pokażę, o co chodzi z tym podgrzewaczem. Tutaj pod tą skrzynką, tutaj mamy dwa przekaźniki. Nie wiem, czy mi się uda teraz to wypiąć. O, uda się chyba. O. To są dwa przekaźniki. Ten daje na dwie świece, ten przekazuje na jedną, czyli w sumie są osobne przekaźniki. Ten setka jest od dwóch świec, 53 jest od jednej. One się załączają najpierw dwie, potem dołącza się ta jeszcze jedna dogrzewa. No i co? Idąc tropem dedukcji, sprawdziłem tam, wszystko dawało prąd. Prąd można sprawdzić, o, tutaj nie wiem, czy będzie widać. O, jak dotykam. Tu jak dotkniemy miernikiem, to pokazuje 12 V, bo to nie jest to odizolowane. Czyli masa i patrzymy i daje nam prąd, nagrzewa się. No i zaczęło się nagrzewać. Tak jak mówię, wszystko fajnie, pięknie. Pojechałem na stację benzynową i odjeżdżając ze stacji benzynowej zapaliło mi się ładowanie. Czyli alternator dostał chyba za duże napięcie, obciążenie bardziej.
No i walnął alternator. Nie mamy ładowania. Chciałem go odpalić teraz po tych, teraz rano, dzisiaj było minus 18. No i co, ładujemy akumulator. Znowu prostownik w ruch, tak jak wcześniej nagrywałem w Władimirce. Ładujemy tym prostownikiem. Bardzo dobry prostownik. Super się sprawdza. Ma chyba z 6 lat. Cały czas go hetam. Używam go tam w tych filmikach też, tam pożyczałem koledze właśnie tego John Deere'a ładowaliśmy. John Deere'a nie, John Deere ma nowe akumulatory, ale on tam Belarusa ma na moich filmach. I tego Belarusa też ładowaliśmy. Akumulatory tam chyba są dwie dwunastki. Tam jest 24 chyba w tym Belarusie. No to też super się sprawuje ten prostownik. Także jak coś, to polecam taki prostownik. Naprawdę się mega sprawdza. Może jest trochę taki nieporęczny, ale daje radę, no. A co? Co jeszcze Wam mogę powiedzieć o tym samochodzie? Samochód ogólnie <laughs> wygląda tak. Jest na co dzień użytkowany. No i przebieg. Może zwykły, niezwykły ten samochód, ale dość niezwykły przebieg jest w nim, bo jest praktycznie... Przebieg mamy 600 tysięcy. Dokładnie o 594,5 km. I co? W aucie. Auto jest praktycznie od nowości u nas. No, wygląda tak. Zamarznięty. Sprawdza się super. Co było robione przy tym przebiegu? Przy 300 tysiącach była wymieniona turbosprężarka. A samochód w ogóle pochodzi z Wolfsburgu. Tam został kupiony z fabryki. No teściu robi w Niemczech. No i tam go kupił od Niemca właśnie. Znaczy no z fabryki go kupili praktycznie, można powiedzieć. Co? I przy tym przebiegu, tak jak mówię, przy 300 tysiącach była robiona turbosprężarka. Za jakieś tam 350 może coś sprzęgło było wymienione. I to wszystko. I to wszystko. No to wiadomo, rozrząd, oleje, filtry, hamulce. Jakieś tam były robione. Pompa tandemowa, ale pompa tandemowa dopiero padła właśnie przy tym przebiegu, czyli tam pół roku temu może robiłem tą pompę tandemową. No i tyle. Samochód chodzi. Cały czas odpala, jeździ. A co? Auto trzymamy, bo jest z hakiem. Nie mamy haka w domu. Znaczy w autach, bo mam 3 samochody. Jest hak. I tym hakiem samochód nie dość, że notabene ma taki przebieg, to jeszcze w sezonie używamy i ciągamy przyczepę nim. Proszę bardzo. Tu mam przyczepę, ona sobie tu zimuje.
Hobby. I nią jeździmy, ciągamy sobie właśnie tą przyczepę. Tą borą. No to auto jest niezawodne praktycznie. No teraz padł ten alternator. A, klimatyzację jeszcze robiłem, tak. No to właśnie przy tym przebiegu padł jeszcze, co padło? Padło, najpierw sprzęgło padło klimatyzacji, kompresora, a później za chwilę walnęła cewka. No i tą cewkę wymieniłem, już sprzęgła nie ruszałem, bo wszystko nowe założyłem. I auto śmiga, jak widać. Klima działa, wszystko. Nie ma osłony. No osłona mi terkocze, ja nie lubię tam terkocze tam pod tym silnikiem. No silnik wygląda tak. Na ten przebieg. Komora w ogóle silnika jest bardzo, tutaj jest bardzo ładnie. Wszystko jest tak, można powiedzieć, w oryginale. Nieźle. No, także auta tutaj, kurczę. No nie wiem, czy już te samochody będą takie. Czy samochód wytrzyma tyle przebiegu bez niczego. Praktycznie. To jest 1.9, tylko to jest taka dziwna wersja, bo on ma 101 koni. Nie pamiętam tego oznaczenia, powinno być na obudowie rozrządu. A nie wiem, czy będzie widać. No, zobaczymy, spróbuję to przetrzeć. Te naklejki mają tak, że one się wycierają. ATD bodajże. Nie wiem, czy dobrze. ATD, ATB, no nie wiem. Coś takiego. Taki właśnie dziwny silnik, bo zawsze byłem przyzwyczajony, że na pompów, bo to jest na pompowtryskach. A, pompki nic nie było ruszane. Przyzwyczajony byłem do tego, że one mają załóżmy 110, 115 koni, 130, nie? Te starsze TDI-ki. O, taki 101 koni jest, no dziwny. Może nie dziwny, no ale tak rzadko spotykany. Albo ktoś nie wie, jaki ma nawet i to mówią, że 115. No a, jeszcze walnął mi ten wentylator od chłodnicy nowy. A to wszystko grosze kosztuje tego samochodu. To jest właśnie dobre w tym aucie, że jakiekolwiek naprawy to praktycznie nic tutaj nie kosztują w porównaniu z innymi autami w tym aucie. Pokażę Wam jeszcze wnętrze, chociaż jest trochę takie, mówię, co auto codziennie jeździ, to no wiadomo, jak się samochodem jeździ, to się nie da utrzymać w czystości, jeszcze tym bardziej na wsi. No fotel wygląda tak. No, jakiś tam długopis, no. No to jest 6 pak przebiegu, no, praktycznie. O, teraz będzie lepiej widać. No kierownica jest trochę wyślizgana. Gałka zmiany biegów. Gałka zmiany biegów źle nie wygląda, nie? Tutaj, no wnętrze. No ja sam jeżdżę tak. O, tu radio. Tutaj najgorzej ten, widać ten przebieg już trochę po tym, po wskaźniku, o tutaj po przełączniku świateł, o. No to uboczek też nie jest jakoś tam nie wiadomo jako. Auto też nie było nigdy prane. No nieźle ten samochód wygląda. Pokażę Wam jeszcze Mercedesa, jakiego mam. Mam A-klasę.
No, ta klasa kiedyś przyjechała z Niemiec, od handlarza kupiłem, z lawety praktycznie go kupiłem. Tak się prezentuje. Nie narzekam na ten samochód. Praktycznie w ogóle nie narzekam. No w nim też trochę było. Na początku trafił w ogóle na lawecie, bo co się z nim działo. Totalnie zapchany był dolot. Dolot. W Niemczech stwierdzili, że pękł tłok, coś takiego i przedmuch jest do komory, do skrzyni korbowej. No wnętrze tak. A on ma chyba 260 tysięcy przebiegu. Tak, 260. No tak się auto prezentuje. No oryginalny przebieg jest. Wracając do tego kolektora, no stwierdzili tam, że auto nie ma ciśnienia, pękł tłok, jest przedmuch do komory, do skrzyni korbowej. O, 200, 260, no. Też to ładnie, tu gałka tylko się wytarła na ten moment. No i co? No i cały czas było podejrzenie, że silnik, w ogóle silnik jest do wymiany. I kupiłem go z drugim silnikiem. Już samochód był porozbierany, tam kolektory były zdjęte, ale jeszcze tam dokładnie tam ten EGR nie był zdjęty. No i co, EGR jak wyciągłem? No, spod sufitka też auto nie było nigdy prane. Nigdy, od nowości. Nic tu się nie dzieje. A bardzo fajne jest auto. Kierownica super wygląda, nie? To jest kurwa 260 chyba tysięcy, nie? Tam było. No. To praktycznie nie ma zużycia na tym. No, złapię ostrość może. No i kupiłem go z drugim silnikiem, ale zobaczyłem, że ten EGR jest zapchany. Odpaliłem go na plaka, jak go wyczyściłem, chodził. No i co poskładałem i tak chodzi. <laughs> Pojeździłem chyba ze 3 lata. No i postanowiłem wymienić sprzęgło. Wymieniłem sprzęgło, chociaż było dobre w sumie. Ale tam wiadomo, no już wyjąłem ten silnik, nie ma tragedii. Będę i tak go tu jeszcze raz wyjmował silnik, bo tam mój błąd, bo nie włożyłem takich, nie zamontowałem z powrotem sporników od turbosprężarki. Szybko, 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 jak to u mnie i co? Pękł kolektor wydechowy. Do tego już chyba siadają wtryski, bo tak trochę nierówno pracuje. A zobaczymy, jak odpala, zobaczymy, bo to było teraz minus 16. Dobra, nagrzał się.
No i chodzi, nie? O. Trochę nierówno tam faluje nieraz na obrotach, trochę tak, no. Ja wiem z doświadczenia, że trzeba te wtryskiwacze przejrzeć, przynajmniej dać na sprawdzenie, tak? I tyle. Ale wyjmę ten silnik, bo tam jeszcze o, cały ten blok wymieniłem z tymi rolkami, pompa wody, wszystko poszło od razu, jakby ten silnik wymieniony. I co? I świece żarowe. Ale tam mówię, no te wtryski wyjąć, ten kolektor. Coś tam jeszcze, jakiś gdzieś olej zaczął ciec po drodze. No i tak to wygląda, no. Trzeba będzie wyjść, nagram filmik, jak to będę wyjmował. To zobaczycie, że to nie jest wcale takie straszne, jak tam ludzie opisują w tej A-klasie. Że o, chujowe samochody, że kurwa tam się nic nie da zrobić. Może fakt faktem, że trzeba ten silnik wyjąć, ale powiem wam, że jak się wszystko tak dobrze zrobi tam, jak się wyjmie ten silnik, to na 200 tysięcy to mamy spokój ze wszystkim. Praktycznie wymieniamy tylko oleje i filtry, a bardzo miło się tym jeździ. To jest ta nowsza klasa, to jest 2005 rocznik. No i co? No i to tak znośne auto, fajne, pakowne jest w miarę i dobrze się, bardzo przyjemnie się nim jeździ. No. Jak dla mnie to naprawdę wygodne fotele ma też. Zobaczymy, czy Władimirec nam odpali, co? Sprawdzimy, też nieruszany akumulator od ostatniego odpalania. Zaraz zobaczymy, czy ten sprzęcior odpali. No, kolejny filmik będzie w takim razie, też z odpalenia Władimirca. Zobaczymy, czy on dygnie. A, tu klemę zdjąłem. A będzie znowu problem z tymi klemami. Ech, to czeka na remont ten ciągnik i tak już tyle czasu. Dobra, palimy, zobaczymy. No, gdzieś znowu akumulator, no mówię. A z tymi bateriami, z tym wszystkim muszę tu zrobić porządek. No uwaga. No, coś mi tutaj ten mój stacyjka mi nie łączy. Aha. Dobra, aż zimne wszystko, twarde te przewody. No i o. Coś tutaj strzela, coś pyka. Kurwa, czego na luzie zostawiłem? Zaraz zobaczymy. Ruszy do przodu, to będzie wiadomo. Nie wiem dlaczego nie łapie. A może bezpiecznik się spalił? Drugi kurna bezpiecznik jest, ktoś zamontował. A, o, proszę bardzo, już wiem dlaczego nie pali. Śrubka luźna. Kurwa, to wszystko tak. <laughs> O, dobra, teraz będzie trochę ściślej, to może załapię. O, tam się smaży coś. No i nie łapie. Nie łapie nam Władimirec. Ach, ta skurna z tymi klemami. Trzeba zrobić porządek w końcu. Nie, chyba nic z tego nie będzie. Zimno jest, nie chce mi się. Kurwa, znowu. Znowu te klemy. O, nie ma czym puknąć teraz. Idę. Będziemy pies. Dobra, zobaczymy. W piecu się pali. Nagrzałem już tutaj, kurczę, w tym warsztacie. Mówię, trzeba tym wjechać, ten rozrusznik wyciągnąć. Zobaczymy. O, już tutaj cieplej się zrobiło, już jest dużo. O, kurczę, można robić. A, co miałem wziąć? Dobra, bierzemy gaz rurkę. O, nie wiem, przypierdolę to. O, na piecu to już mamy galancie. Trzeba będzie zaraz przykręcić. No już się ciepło rozrobiło, to mówię, można robić. No. Na minusie mamy. No zobaczymy. Mam taki termometr. O, tam za 4 stopnie. No i dzień jest ciekawe, jak będzie noc. Idziemy, idziemy, idziemy. Zobaczymy. Kurna, ten akumulator w tej Borze też trzeba będzie wymienić. Ładowałem go wtedy i dzisiaj chciałem odpalić, nie dało rady. Zobaczymy, czy zapali. O. Teraz to będzie połączenie. Dobra. A może mnie nie rozjechał, ciekawe. No i dupa. I dupa. A tu weźmiemy tak. O, tyle czasu. A to tak. O. Nie. No.
Nie. Nie, nie zapali. Dobra, zdejmijmy klemy. Ach kurwa, nabiłem, teraz nie zdejmę. Tą zdejmę. Zawsze zdejmuję klemę. Za zimno jest, słaby akumulator. Rozrusznik też trzeba by było przejrzeć. Widać, jak kręci. Dobra, urywam. Zobaczymy, czy ta Bora odpali. Jak coś, to nagram jeszcze filmik jak ten. Wyciągam ten alternator, tam się prosto wyjmuje. Sobie pooglądacie, jak rzeźbię. Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku.